Dzień dobry. W dzisiejszym programie zawitamy do Porąbki, gdzie zasiejemy ziarna pod kwietną łąkę. Odwiedzimy też ogród botaniczny Polskiej Akademii Nauk w Powsinie pod Warszawą. W Bielsku natomiast razem z klubem Gaja uczestniczyć będziemy w warsztatach Ekodzieło na cmentarzu żydowskim, a potem znowu zasiejemy kwiaty, tym razem w okolicach Żywca.
Zasiali górale łąkę, łąkę.
Ale łąkę, łąkę.
Jesteśmy w przepięknej, malowniczej Porąbce
I kolejna nasza akcja w ramach projektu Polska kwitnie.
razem z naszymi przyjaciółmi z Wód Polskich.
Tym razem również do, do siania przyłączył się elektrownia Żar Porąbka. Cieszymy się bardzo, że powstaje kolejna, miejmy nadzieję, wkrótce piękna, kwiecista łąka.
Jak widzicie Państwo, tu na razie jest ściernisko, ale będzie za niedługo kwietne San Francisco.
Najważniejsza sprawa jest taka, że cała Polska kwitnie i to kwitnie łąkami kwietnymi razem z Fundacją Zaangażowani kropka p l. Wody Polskie chcą, aby ta Polska była kolorowa, przyjazna, przyjemna dla ludzi, dla pszczół.
I pszczoły będą na pewno przeszczęśliwe, bo taka łąka, która będzie składać się z rodzimych, dzikich roślin, e, będzie dla nich świetnym źródłem pożytku. E, I mówimy tutaj nie tylko o pszczole miodnej, która mieszka tutaj w tej e, pasiece edukacyjnej, czy też w, która mieszka w pasiekach pszcz-, okolicznych pszczelarzy, ale mówimy o tych wszystkich dzikich zapylaczach, o tych zapylaczach, które tak naprawdę em, mają się w dzisiejszych czasach najgorzej, prawda? Dla nich to będzie wspaniałe źródło pożytku i dzięki temu one będą mogły na tym terenie dobrze żyć, rozmnażać się. No i my dzięki temu będziemy korzystać, bo nasze rośliny będą porządnie zapylone.
Chcemy ten teren położony przy brzegu zbiornika wodnego w Czańcu pokryć nasionami kwietnych łąk. Jest z nami nasz współpartner finansowy, czyli P G E Energia Odnawialna. To już jest kolejna akcja, którą robimy wspólnie z elektrownią, wspólnie z gminami. Staramy się być aktywni.
To ziarenka z energią będą.
Tak jest, z zieloną energią. Staramy się z pełnych sił i z pełnym zaangażowaniem działać w celu rozwijania i ochrony tutaj środowiska naszych terenów lokalnych. Szczególnie istotne dla nas jest, są dla nas okolice, które są blisko związane z ciekami wodnymi. Dokładnie mówimy o kaskadach rzeki Soły, o zbiornikach żywieckim, Międzybrodzkim, Czanieckim. Dzisiaj kolejnie skupiliśmy się na zbiorniku czanieckim. Zeszłorok, zeszłoroczna akcja pozwoliła nam się skupić na terenach około zbiornika żywieckiego.
Staramy się być gminą ekologiczną. Mamy tutaj obok tej łąki, która niebawem tutaj powstanie kwietnej, swoją pasiekę, która już praktycznie trzeci rok funkcjonuje. Staramy się pogłębiać tą edukację wśród dzieci i młodzieży. Mamy wiaty ekologiczne, gdzie prowadzone są zajęcia z ekologii, gdzie, gdzie pogłębiana jest wiedza przez naszych najmłodszych mieszkańców. Myślę, że szczególnie ich wiedza już jest nawet może i większa niż nasza dorosłych. Dlatego cieszymy się z tej inicjatywy, że możemy po prostu jeszcze bardziej poszerzać te zagadnienia.
Zapraszamy do siania kwietnych łąk w ramach konkursu Polska Kwitnie, który jest dedykowany dla szkół podstawowych w całym kraju, ale oczywiście nie tylko szkoły, ale zapraszamy wszystkich mieszkańców naszej pięknej ojczyzny. Siejmy, pomagajmy dla bioróżnorodności. Polska kwitnie.
Jesteśmy na terenie Ogrodu Botanicznego Polskiej Akademii Nauk w Powsinie pod Warszawą. Przyjechaliśmy tutaj na zaproszenie Fundacji Zaangażowani kropka p l, którą znamy przede wszystkim z działań na terenie powiatu żywieckiego związanych z tworzeniem łąk kwietnych. Kolejna łąka kwietna powstaje tym razem na mazowieckiej ziemi.
Tutaj, jak Państwo widzicie, mamy całkiem duży teren przeznaczony na naszą kwietną łąkę.
Bardzo się cieszę, że program Polska Kwitnie mógł zagościć tutaj w tym wyjątkowym miejscu, Ogrodzie Botanicznym Polskiej Akademii Nauk w Powsinie, że byliśmy tutaj gośćmi, że mogliśmy posiać wspólnie razem kwietną łąkę. Także coraz więcej tych akcji z naszej strony będzie, także, tak żeby wszystkie szkoły w Polsce mogły wiedzieć o tym i uczestniczyć w tym, w tym wspaniałym konkursie.
Fundacja Zaangażowani kropka p l promuje swój konkurs ekologiczny Polska Kwitnie, skierowany do szkół na terenie całego kraju, polegający na wysiewie, pielęgnacji i trosce o utrzymanie szkolnych łąk kwietnych. Szczegóły dotyczące konkursu znaleźć można na stronie internetowej polska kwitnie kropka com. Ale wróćmy do Powsina, gdzie rozmawialiśmy o tym, dlaczego łąka kwietna jest o wiele bardziej przyjazna dla klimatu niż regularnie koszony trawnik.
Jesteśmy ogrodem botanicznym Centrum Zachowania Różnorodności Biologicznej. No i sama ta nazwa zobowiązuje. To, co Państwo promujecie, proponujecie, to jest tak naprawdę coś, co sprzyja Jest taką pochwałą różnorodności biologicznej, ale jednocześnie sprzyja propagowaniu w ogóle idei wychodzenia z czegoś bardzo takiego uproszczonego, a taką uproszczoną strukturą jest nasz znany trawnik, który najczęściej musi być szmaragdowy, który nie powinien zawierać absolutnie żadnych, żadnych bylin, w tym roślin kwiatowych. W związku z tym możemy powiedzieć tak, że cieszymy się, jeżeli ktoś chce to promować. No i my w tym uczestniczymy. Oczywiście sprawa nie jest taka prosta, dlatego że my mamy świadomość tego, że ma to charakter taki troszeczkę steatralizowany, ale jako promocja pewnie powinien taki charakter mieć. Prawdziwa łąka kwietna to jest dużo cierpliwości, wiele lat oczekiwania i systematycznego koszenia raz w roku i to jesienią. W związku z tym teraz, jeżeli Państwo sobie wyobrazicie to, że przy swoim domu musicie coś takiego mieć, to najczęściej kończymy na pięknie kwitnącym, nazwę to w cudzysłowie, chwastowisku, ale bardzo kolorowym, rzeczywiście spełniającym liczne funkcje przyrodnicze. Na przykład wiele roślin, które mamy na takim terenie, to są rośliny miododajne. No i na pewno cieszy oczy. I pozwala nam sobie wyobrazić to, że jeżeli przetrzymamy i będziemy w stanie wytrzymać to, że trawnik nie jest koszony kilka razy w roku, to będziemy w stanie również w pewnym momencie dojrzeć do tego, żeby obok naszych domów były przede wszystkim łąki kwietne.
I wspólnie razem posiać tę łąkę. Za chwilę Państwo dostaniecie nasiona do ręki, także ta łąka będzie takim naszym wspólnym, wspólnym dziełem, który tutaj uczynimy.
W wydarzeniu Powsinie wzięli udział przedstawiciele Polskiego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie i Ministerstwa Klimatu i Środowiska.
Zdajemy sobie sprawę z wyzwań, które stoją przed nami globalnie i lokalnie, z wyzwań, które są związane z utratą różnorodności biologicznej, z tym, że uciekają nam gatunki, że wraz z utratą choćby jednego gatunku możemy tracić kolejne. I każda informacja, która dociera do Polaków o tym, w jaki sposób można chronić gatunki, w jaki sposób można przyczyniać się do poprawy różnorodności biologicznej również w miastach, jest akcją, którą ministerstwo wspiera. Ja dodam też, że ta dzisiejsza akcja Polska kwitnie tutaj w ogrodzie wpisuje się idealnie w ogólnopolską kampanię Ministerstwa Klimatu i Środowiska Chroń bioróżnorodność.
W Wodach Polskich dbamy o to, aby retencja wód, czyli to, żebyśmy tą wodę zatrzymywali, żeby ta woda czy w rzekach, czy w całej zlewni nie odpływała wprost do Bałtyku, jest naszym celem, dlatego że wszystko to, co robimy, Czy dobre, czy złe praktyki odzwierciedlają się później w naszym otoczeniu. Czyli jeżeli mamy uszczelnione powierzchnie wszędzie, ta woda, gdzie my mamy gwałtowne opady, nie ma gdzie wsiąkać, wszystko spływa do kanalizacji, która jest niewydolna i mamy powodzie miejskie, szczególnie w miastach. Natomiast wysiewanie kwietnych łąk to jest taki symbol tego, aby dbać o tereny zielone, tereny biologicznie czynne, które pozwalają takiej wodzie deszczowej wnikać w glebę, przesiąkać się niżej i odnawiać te zasoby docelowo też wód podziemnych, które są naszym takim skarbem, rezerwuarem tej wody czystej, pitnej, z której korzystamy. A przy okazji kwietne łąki mm, wspomagają tą małą retencję wokół nas, w naszym ogrodzie. Bardzo aktywnie wspieramy takiego typu inicjatywy, włączamy się w akcje w całej Polsce. Teraz również tu z fundacją, z organizatorem będziemy również wysiewać kwietne łąki na naszych obiektach hydrotechnicznych i wokół nich, czy w naszych siedzibach. Będziemy wspierać też konkurs dla szkół, aby jak najwięcej uczniów i nauczycieli ze szkół podstawowych mogło włączyć się w tą akcję i empirycznie przez własne doświadczenie zobaczyć, jak taki zasiew, wysiew kwietnej łąki i jej wzrost wpływa na ich również otoczenie wokół szkoły, angażując też przy okazji uczniów, bo będą musieli taką łąkę doglądać, podlewać. Mamy nadzieję, że również zbierać deszczówkę do podlewania tych roślin i obserwować ich wzrost, kwitnienie, ucząc się obcowania z przyrodą i tego, że ta przyroda musi być różnorodna, a łąki kwietne takie właśnie są.
To też jest ważny aspekt społeczny, bo przecież konkurs, który towarzyszy wysiewaniu łąk kwietnych, angażuje szkoły, angażuje uczniów, gromadzi ich wokół wspólnego celu. Jednocześnie warto wskazać, że w naszym resorcie w miniony poniedziałek rozpoczęła się ogólnopolska akcja Chroń bioróżnorodność, więc akcje takie jak dzisiejsza idealnie wpisują się w zamierzenia resortu klimatu i środowiska, promocji, edukacji i zaangażowania w działania społeczności naszego kraju.
Taki problem, że wszyscy, wszyscy, wszystkim się podobają na zdjęciach i wszyscy chcą takie mieć, tylko nie mają świadomości, że to trochę czasu potrzeba, bo dzikie rośliny one nie, nie kiełkują, nawet nieraz nie, nie zakiełkują w pierwszym roku, bo potrzebują no, takich warunków nieraz ekstremalnych, kiełkują bardzo długo, warunki, no właśnie, wodne, gdzieś tam susza.
Więc, a jednoroczne, te piękne, ozdobne, to potrafią, jak, jak mają dobrze, to tam, nie wiem, tydzień czasu zakiełkują, w ciągu miesiąca już kwitną, kwitną pięknie, przez nawet pięć miesięcy, sześć, bo, bo, bo nasze doświadczenia tak pokazują. Więc w tych torebeczkach są jednoroczne, bo a jednoroczne, czyli siłą rzeczy są też yy, imigranci <laughs> gdzieś tam z basenu Morza Śródziemnego, a, a też jest maczek kalifornijski, a tu nie chcemy, jakby w tym miejscu może, bo on tam pewnie gdzieś się znajdzie, ale chcemy mieć nasze rodzime, więc będziemy mieć z takich jednorocznych czarnuszkę, chaber, bławatek, mak polny, ale krowizioła zbożowego, przepiękny, przepiękna gipsóweczka.
Łąki kwietne są piękne i tanie. Są lepsze dla zapylaczy, lepsze dla ptaków i przede wszystkim są lepsze dla nas. Same korzyści. Nie alergizujemy się tak pyłkiem z traw. Nie wydajemy tyle pieniędzy na pestycydy, na nawozy sztuczne. Nie musimy kosić takiej łąki kilkanaście razy do roku. Oczywiście, kolejna korzyść, nie musimy jej nawadniać. Jaka to oszczędność wody wodociągowej, zwłaszcza teraz, gdy cały czas borykamy się z suszami.
Jesteśmy na terenie cmentarza żydowskiego w Bielsku-Białej, gdzie odbywał się festiwal Ekodzieło organizowany przez Ekologiczny Klub Gaja.
Bardzo nam zależało, tworząc pomysł festiwalu Ekodzieło, żeby to nie była tylko sztuka, ale żeby to było coś konkretnego związane z przyrodą. Czyli eko, ale dzieło, coś bardzo konkretnego. Poza tym przez te kilkadziesiąt lat pracy, szczególnie z młodymi ludźmi, ale nie tylko, wiem, że samo gadanie nie przynosi żadnego efektu albo minimalny efekt. Czyli chodziło o to, żeby coś zrobiono własnymi rękami, żeby młodzi ludzie, starsi, bo pracujemy w różnych grupach wiekowych, poczuli, że można coś fizycznie dla siebie i dla przyrody zrobić.
Dzisiaj będziemy przygotowali budki lęgowe dla ptaków oraz budki lęgowe dla wiewiórek. Można powiedzieć, że będą to bardziej takie schronienia dla wiewiórek niż budki lęgowe, no ale zasada jest ta sama i jednego, i drugiego schronienia. Jest to po prostu mm, taka troszkę imitacja dziupli, że y, wiadomo, że y, ptaki gniazdują w różnych typach gniazd. Część buduje sobie gniazda, część po prostu zasiedla opuszczone dziuple przez dzięcioły. I takich, te ptaki nazywają się gniazdownikami, jest ich czterdzieści gatunków w Polsce, ale żeby Były dziuple, no to muszą być i dzięcioły, i duże drzewa. A i jednych, i drugich jest coraz mniej, więc żeby zapewnić tym ptakom schronienie, to buduje się te budki lęgowe.
Stąd eko dzieło, coś bardzo, bardzo konkretnego. Stąd te budki, stąd to wyrywanie rdestowca, stąd to zakładanie e, e, miejsc dla zapylaczy, stąd sadzenie, czyli to wszystko, co, co można zrobić. Konkretnie uczyć się, no jest dla mnie niezwykłym <laughs> doświadczeniem to, jak młodzi ludzie przychodzą i na przykład pierwszy raz mają wiertarkę w ręku, pierwszy raz mają śrubokręt w ręku. To jest coś niezwykłego, jak oni chcą to robić, dlatego że pracują zupełnie na innych narzędziach, pracują na narzędziach technologicznych, a tu się okazuje, że trzeba coś przykręcić. Także mam nadzieję, że to przynosi efekt taki bardzo konkretny.
Oto wyrywanie rośliny inwazyjnej rdestowca.
No bo my chcemy tutaj miejsce ładne zrobić do użytku dla ludzi.
Niszczymy, wyrywamy te rośliny, ponieważ są to rośliny inwazyjne. Jest to rdestowiec ostrokończysty, który tutaj nam zarasta w, w tajemniczym ogrodzie i, no, i musimy go po prostu systematycznie usuwać. Więc go wyrywamy, wykopujemy, no i po prostu musimy to robić no, kilka razy w roku.
Jesteśmy nad brzegiem Jeziora Żywieckiego, niedaleko ujścia do jeziora Łękawki.
Znajdujemy się w czaszy zbiornika. Jest to teren, który ma przyjąć nadmiar wody w sytuacji, kiedy kaskada rzeki Soły przyjmuje wody opadowe czy roztopowe. Więc to miejsce sporadycznie jest pokryte wodą. Jest to tak zwana cofka, teren zalewowy zbiornika wodnego.
Tutaj pod koniec kwietnia odbywała się akcja sadzenia łąki kwietnej.
No, fantastyczny dzień. Przede wszystkim zacznę od pogody. Pogoda nam dopisała, jesteśmy szczęśliwi. Przez kilka dni przygotowywaliśmy teren, który jest za mną. Niedawno ukończyła się tutaj inwestycja związana z przedłużeniem tak zwanej ścieżki pieszo-rowerowej wokół zbiornika Jeziora Żywieckiego. No a dzisiaj w ramach wspólnej akcji z Fundacją Zaangażowani kropka p l, w ramach ogólnopolskiej akcji Polska kwitnie, podejmujemy się trudu wysiania kwietnej łąki na tym obszarze, który mieści się w czaszy zbiornika wodnego Jezioro Żywieckie.
Jakie kwiaty będą? No, zrobiliśmy mieszankę właśnie z większą ilością kwiatów też jednorocznych. Generalnie wszystkie są miododajne i tak, żeby efekt był, bo tam, tam jest gro wieloletnich, no ale wieloletnie będą w następnych latach, a chcieliśmy, żeby też efekt w pierwszym roku był widoczny. Także w, piętny, w pierwszym roku, roku, roku zakwitnie na błękitno czarnusz siewna, zakwitnie na żółto len złoty, zakwitnie mak polny i mak wątpliwy na czerwono. Następnie będziemy mieli taki pomarańczowego krokosza barwierskiego.
Z tego wyrośnie bardzo, bardzo piękna łąka z wieloma kwiatami. Jest to łąka wieloletnia, także w tym pierwszym roku będzie już kolorowo ładnie, ale w drugim roku tej łąki będzie, pokaże się troszkę więcej kwiatów. Także to już jest wieloletnia łąka. Miejmy nadzieję, że, że tu będzie taki naprawdę ładny, szczególny, szczególny, o, szczególna okoliczność przyrody. Piękna jest to zakończenie również yy, drogi, yy, ścieżki rowerowej, także takie też miejsce na wypoczynek dla mieszkańców, których dla mieszkańców będą mogli również podziwiać właśnie tą łąkę, która jest sadzona, siana właśnie przez Polskie Wody i Fundację Zaangażowani kropka p l.
Ja też dołożyłem, ale to będzie jakby na, na później, no to będzie mniszek lekarski, bo, bo czyli te dmuchawce, latawce, wiatr, bo, bo to jest bardzo fajna, miododajna roślina. Pierwszy pożytek dla pszczół wczesną wiosną, bo w zasadzie on kwitnie najwcześniej, ale to będzie w następnych latach i później zakwitną też i chabry, chaber łąkowy, i chaber driakiewnik, i chaber górski też, ale to będzie w następnych latach, a w tym pierwszym będzie chaber bławatek.
I to już wszystko w tym programie. Do zobaczenia.